Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop na czerwiec dla lwa zodiakalnego, ascendentalnego w słońcu, w księżycu. Kochani, jeśli macie ten znak, e, oczywiście to jest horoskop dla Was. E, tarot oraz wyrocznia siedmiu energii. Dzisiaj, moi drodzy, zaczynamy od kart tarota. Także zobaczmy, jaki to będzie miesiąc dla lwa. Miesiąc czerwiec. Tutaj, moi drodzy, bardzo dobra współpraca się szykuje u lwa. Jest zwycięstwo nad własnym życiem. Moi drodzy, możliwe, że udane urzędowe jakieś sprawy, porozumienie w uczuciach, w miłości. Zwycięstwo nad życiem oznacza emocje bardzo dobre oraz sprawy zawodowe. Wszystko jest tak, jak potrzeba w tym miesiącu. No zobaczmy dalej, moi kochani, co będzie się działo w pracy, w karierze. Praca, kariera dla lwa. Tutaj jest pewnego rodzaju oczekiwanie, zniecierpliwienie. Możliwe, że drobne plotki w waszej pracy, ktoś uciążliwy, ktoś może przeszkadzać, ale to są tylko drobne sprawy. Dajcie sobie świetnie radę. Tu oczywiście jest dużo pracy i będzie ta praca Wam sprawiała satysfakcję, ale dopiero na koniec miesiąca. Tu w środku miesiąca, na początku mogą być jakieś drobne zniecierpliwienia i plotki, które przeszkadzają, ale także tu trzeba się czegoś douczyć w tej pracy, moi kochani. Tu jesteście mm, zniecierpliwieni, bo coś się przedłuża, być może jakieś szkolenie, jakiś kurs, coś tutaj będzie się przedłużało w tej pracy i trochę będzie Was to wyprowadzało z równowagi. No zobaczmy w finansach. Finanse dla lwa na miesiąc czerwiec. W finansach bardzo dobrze zaświeci Wam słońce. Jest tutaj jakaś nagroda, premia, udane wszystko, moi drodzy. Tutaj finansowo podniesiecie się. Możliwe, że pieniądze niespodziewane też do Was przyjdą z jakiegoś urzędu, z jakiejś sprawy, jakieś rozliczenie bardzo dobre, czyli tutaj jest wspaniale w finansach. W miłości, w uczuciach. Miłość, uczucia. Zobaczmy.
Oczekiwanie, moi drodzy, na wybór, bo tu macie dwie osoby, możliwe, że dwóch partnerów do wyboru, dwie partnerki, wahacie się nad jakąś decyzją w uczuciach. Jeśli macie partnera, to tutaj jest jakaś decyzja do podjęcia. Jeśli osoby samotne, to też wahanie co do wyboru partnera, ale ta miłość oczywiście jest koło Was i rozkwitnie z końcem miesiąca. Bardzo duża harmonia, dogadywanie się i też różnego rodzaju zaproszenia dla Was. Uczucia rozkwitną. Bardzo pięknie. Co w domu? Co w domu u lwa? Co w domu? U lwa bardzo dobrze, jest trochę dominacji z czyjejś strony, jest zaangażowanie mężczyzny, ale też, kochani, w domu u Was zwycięstwo, dużo radości. E, możliwe, że będziecie się gdzieś wybierać na jakiś urlop, może też być zakup nowego samochodu w domu, duże szczęście, duża radość. Na pewno poczujecie, że wszystko układa się po waszej myśli. Koniec czerwca szykuje się jakiś odpoczynek w domu. Możliwe, że właśnie urlop, albo też gdzieś sobie tutaj wyruszycie. Jest na pewno relaks i jest dużo szczęścia. Wszystko układa się po waszej myśli. W zdrowiu. Teraz zdrowie. Bardzo dobry horoskop dla lwa. Zdrowie. Zdrowie dosyć dobre, ale musimy uważać na przeciążenia różnego rodzaju, wirusy, bakterie, przeciążenia nogi, trochę podwójne narządy. Może to być związane, moi drodzy, z gardłem, może to być związane z oczami, przeciążenie ze słuchem. Tu może trzeba zrobić jakieś badania profilaktyczne, trochę dolegliwości ze strony kości, ale oczywiście nie ma dużych zagrożeń w zdrowiu. Także bardzo pomyślnie, kochani, i zobaczmy niespodziewane sprawy. Jakaś niespodzianka dla lwa na ten miesiąc. No tutaj niespodziewanie zaskoczy Was jakaś radość, świętowanie. Nie wiem, czy to będą zdane egzaminy, czy to będą u niektórych sprawiedliwość powróci z jakiejś sprawy sądowej. Wyjdzie coś tutaj bardzo dobrego. Dużo będziecie się cieszyć i radować w czerwcu, ale oczywiście też, moi kochani, tutaj jeszcze jest pokazana nauka.
albo dalsze załatwianie spraw pomyślnie, czy urzędowych, czy edukacja. Bardzo to wszystko idzie do przodu u Was, zaskoczy Was to, że po prostu załatwicie te sprawy, choć będzie się to ciągnęło. Trzeba będzie porozmawiać, wyjaśnić, moje, moi drodzy, czy sprawy edukacyjne, czy sprawy urzędowe, ale wyjaśnicie i będzie wszystko dobrze. No dobrze, kochani, i teraz wyrocznia obiecana, karta wyroczni dla lwa. Wyrocznia siedmiu energii. Osiemnasta. Siła celu. Osiemnasta karta, czyli moi drodzy, tutaj jest takie koło, tak jak gdyby takie koło fortuny, indywidualizacja. Dostrzeganie swojego wyjątkowego miejsca na świecie. Nadchodzi czas, kiedy zdasz sobie sprawę, że jesteś przeznaczony do czegoś, co jest twoje i tylko twoje. Katalizatorem może być doświadczenie z wyjątkową osobą, wybrana przez ciebie ścieżka lub coś, do czego czujesz się powołany. Odkryjesz, że niekoniecznie jest to, o czym myślałeś i że nie ma nic wspólnego z tym, czego wszyscy inni chcą lub wydają się chcieć. Moi drodzy, niesamowite przekonanie bierze się z głębokiego, prawdziwego miejsca. Czujesz moc wynikającą z prawdziwego poczucia siebie, któremu towarzyszy potrzeba działania. Zobowiązanie do zbadania czegoś lub celowy wybór. Doznaj nowego, wzmocnionego poczucia autentycznego celu, wzmocnionego zdrową dawką poczucia własnej wartości. Jesteś wzywany do uwolnienia swojego starego uwarunkowania. Nie krępuj się ani nie staraj się zadowolić innych. Czasami może to doprowadzić cię w kierunku, w którym i tak nie chcesz iść. Dyscyplina i chęć rozwoju są twoje z natury. Ten proces nie musi być walką. Nie zawiedziesz, jeśli całkowicie zanurzysz się w tym, co jest teraz przed tobą. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Nigdy nie musisz szukać swojego celu, ani zastanawiać się, czym on jest. Po prostu usuwaj blokady swojego podstawowego ja, a twój cel cię odnajdzie. To takie proste. Cóż za cudowna rzecz do poznania. Siła celu, yy, którą będziesz poznawać w tym miesiącu. Odrzucenie uwarunkowań, celebrowanie swojej wyjątkowości. Pamiętaj, jesteś sobą. Piękne przesłanie od wyroczni siedmiu energii. Dobrze, kochani, życzę wspaniałego, cudownego czerwca, bo taki będzie, wierzę w to głęboko. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.